Już? Szanowne Państwo, kochani moi, chciałem do Was prosić i zaapelować. Się kocham bardzo w Opel Astra, kolor zielony, ale już trudno się mówi. Może być i inny samochód, niekoniecznie Opel Astra, a żeby był tylko sprawny do jazdy. Żeby był sprawny do jazdy, badanie techniczne, O C opłacone, bo nie bardzo pilne potrzebne, pojechać wszędzie, i do sądu, i nie do sądu, i może po obiadziki, po obiady będę jeździć do Mopru, to wie pan, państwo kochani, ode mnie na Nowogródku jest kawał drogi. Dwoma autobusami, przesiadka, to jest e, kontrolerzy autobusowi i tak dalej.
Kanary. Kanary.
I ciężko dźwigać torby. A tak sobie podjechałby ja, postawiłby torbę w samochodzik i byłoby ciepłe jedzenie, bo nie wystygłoby w samochodzie, a w, w autobusie wiadomo, stygnie i tak dalej. Trzeba podgrzewać później w domu. A tak cieplutkie wziął, wstawił, <clears throat> włączył centralne ogrzewanie jeszcze w samochodzie i jest cieplutki obiadek przywieziony. I szanowne Państwo, kochani moi, kto ma niepotrzebny samochód, może na zbyciu, za darmo. Bardzo przyjmę, z całego serca podziękuję, ale najlepiej to, żeby był Opel Astra koloru zielonego. Ja tu mam na osiedlu Opel Astra, ale nie mam pieniążki zapłacić. To może Państwo mnie sponsorują ten samochód Opel Astra. Nie wiem, ile on, ten człowiek chce za, za tego Opla Astra, ale ja bardzo proszę o pomożenie dla mnie, z całego serca proszę i duszy mojej, naprawdę. I nawet pojechać przywieźć węgla, e, czy e, drzewek,
Chlebek Boży.
czy, czy drzewek przywieźć na opał, jakieś skrzynki, nie skrzynki, skrzynki jakieś e, z, z mopru e, oddają za darmo, przypuśćmy, e, cieniutkie na rozpałkę, czy e, w piecu to takie skrzyneczki, bardzo dobre, one są na rozpałkę, cienkie.
Drzewo! Węgiel samochodem.
Z całego serca bardzo proszę, pomóżcie mnie, a za to dla was wynagrodzi Bóg, Matka Boska i Pan Jezus, że dla mnie pomożecie, dla człowieka, który tak bardzo potrzebuje pomocy, bo mo do Mopru nie chcę iść, prosić się na samochód, bo, bo nie dadzą, nie dadzą pieniążków. Tu ja do was apeluję, z całego serca was proszę, z całego serca Bóg zapłać dla was za to będzie. Dziękuję bardzo.